O, są chłopaki, jeżdżą. No kurde, to rozumiem. Lewo w górę i jedziemy. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. Kolejny <clears throat> raz spróbowałem jakoś schować ten mikrofon. Może tym razem się udało. Mam nadzieję. Dzisiaj łączę ten, kurde, kata mnie dopadł. Dzisiaj łączę przymus z przyjemnością. Przymus jest taki, że muszę pojechać buty wymienić albo oddać na reklamację, które kupiłem 4 dni temu. Wydałem kupę kasy i po 4 dniach się kurwy rozkleiły. Po 3 w sumie. Dzisiaj jest czwarty dzień, jak je kupiłem. No ale do roboty jakoś musiałem pójść. Taka fajna dróżka, same zakręty. To jest właśnie lepsza strona tego, że można sobie dwie drogi wybrać. Albo jedną prostą, zwykłą, normalną, szybką, albo dłuższą. Ale ja przeważnie wybieram te dłuższe. Oczywiście jak jadę motocyklem. Jak jadę samochodem, to mam gdzieś. <laughs> Kurwa, czy ja zawsze muszę piłować te buty?
No. Ja nie wiem, nie rozumiem. Kupuję buty za 30 euro, starczają mi na 3 miesiące. Stwierdziłem, że jak kupię za 60, będę miał na pół roku. I gówno z tego wyszło. Bo teraz... Ty. Siema, siema. Ja pogonię za wami. Będziemy się wykładać. No. Z Belgii chłopcy. Przyjechali sobie poszaleć u nas w Luksemburgu. No i tak jak mówiłem, z tymi butami, kurde. 60 euro za buty, które po 4 dniach muszę pojechać wymienić lub spróbować oddać na reklamację, bo się rozkleiły. Co mnie strasznie denerwuje. Chłopaczki wiedzą, gdzie się najlepiej jeździ. Widzę, znają dobre trasy. Pewnie nie raz tutaj już byli.
Harley'owcy. No i mamy pierwszy, 1 kilometr. Pierwszy kilometr zakrętów, za chwilę będą 3. Później 2 chyba. Jest taki odcinek fajny. Kilka kilometrów zakrętów. No. O, poszedł. Ha. Teraz to ja już nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo kurczę tak wieje po twarzy. No kurde, gibnąłeś się, koleś. 3 kilometry kolejne. Chyba przeliczasz swoje możliwości. No to i ja pojeżdżę. Albo i nie pojeżdżę. Ha. Szaleństwo. Chyba znają. Chociaż... No, <laughs> tak to się fajnie jeździ, jak się z kimś jedzie. Samemu to tak czasami nudno się robi. Pomimo to, że się kogoś nie zna, to i tak fajnie się jedzie.
Fajnie to chodzi, to z przodu, to żółte. Ciekawe, co to jest, bo nie widzę. No. <laughs> No i następni sobie wyruszyli w traskę. O, tacy to są. Kurde, takim czymś to można sobie pojeździć. Trochę hałasu porobić. Po wsiach postraszyć ludzi. Jedziesz, skręcasz. To narazka.